Drodzy bracia i siostry, to święto, to wspomnienie imienia Maryi otrzymujemy jako pierwsze zdanie w Słowie Bożym to, co słyszeliśmy od świętego Pawła. Wiedza unosi pychą, czy jak się tłumaczy gdzie indziej, wiedza nadyma, miłość zaś buduje. Święty Paweł nie pisze tego jako teorię. To te słowa są owocem jego życia, bo był człowiekiem bardzo wykształconym. Sam o tym wspomina, że uczył się u najlepszych mistrzów. Znał język grecki. Uczył się, jak zaświadczał Gamaliela, jednego z najbardziej cenionych nauczycieli żydowskich tamtych czasów. I ta wiedza do czego go doprowadziła? Że stał się prześladowcą chrześcijan. Ostatecznie, że stał się prześladowcą samego Jezusa Chrystusa, jak Pan mu to powiedział na drodze do Damaszku. Okazał się tak pyszny, że wywyższał się ponad Boże objawienie, w ogóle nie myśląc, że to jest Boże objawienie, że w Jezusie Chrystusie Bóg się objawił. Ta wiedza do czego go doprowadziła? Bo była wiedzą bez miłości. Była właśnie wiedzą, która daje poczucie wyższości nad innymi. I dziś On sam nas przed tym ostrzega, że miłość buduje. Ale czym jest miłość? Miłość nie jest teorią. Ja często sobie przypominam słowa świętej pamięci pani doktor Wandy Półtawskiej, którą zapewne większość z was znała, jednej z najwybitniejszych krakowianek i kobiet w Polsce. Powiedziała swego czasu do młodzieży: miłości nie ma. Są tylko osoby, które kochają. I to jest głęboka prawda. Miłość, bracia i siostry, nie jest teorią, to nie są słowa. Jeśli to są tylko słowa, jeśli to jest tylko piękna teoria, to to ludzi drażni, wręcz odpycha. Myślę, że wielu ludzi mają dość mówienia o miłości, podczas gdy tej miłości nie doświadczają. Dlatego też to, co mówi święty Paweł, to, co mówi Jezus Chrystus także w dzisiejszej Ewangelii, nie jest żadną teorią. To jest ich życie.
Święty Paweł po swoim nawróceniu, po doświadczeniu tego, jak Bóg go ukochał, po doświadczeniu tej miłości nie tylko bezpośrednio od Pana Boga, ale najpierw można by powiedzieć od człowieka, od chrześcijanina. Bo pamiętacie przecież, że kiedy go zaprowadzono do Damaszku, Pan Bóg powołał Ananiasza, jednego z chrześcijan tamtejszych, aby poszedł i ogłosił Ewangelię świętemu Pawłowi i aby go ochrzcił. I ten Ananiasz na początku się wzbraniał, wiedząc, jaka jest w cudzysłowie misja ówczesnego nieświętego i nie Pawła, ale Szawła, żeby niszczył tam Kościół Boży, żeby więził chrześcijan i doprowadzał ich przed sądy. Wzbraniał się, ale na wezwanie Jezusa Chrystusa, sam doświadczywszy miłości od Boga, idzie i co mówi do Szawła? Mówi: Szawle, bracie, przejrzyj. Mówi do swojego potencjalnego zabójcy: bracie. I wkłada na niego ręce. Szaweł przyjmuje chrzest, łuski spadają z jego oczu i wtedy on widzi, także poprzez tę miłość ludzką, widzi miłość Boga. Przemienia się w innego człowieka i odtąd jest kochającym. Ta miłość ma charakter czynny działania. Tak jest i z tym kazaniem na dolinie czy na równinie, jak niektórzy mówią. U świętego Mateusza mamy kazanie na górze. Święty Łukasz przedstawia to samo kazanie w nieco skróconej wersji, to samo kazanie Pana Jezusa na równinie. To Jego kazanie, ono nie jest tylko słowem, ono jest czynem. Jezus Chrystus mówi: kto widzi mnie, widzi Ojca. Nigdy nie powiedział Pan Jezus, Bóg jest miłością. On to pokazał swoim życiem, swoją śmiercią i swoim zmartwychwstaniem, swoim miłosierdziem. I kiedy mówi dzisiaj, bądźcie miłosierni, jak Ojciec jest miłosierny, mówi zarazem, bądźcie miłosierni, miejcie w sobie tę miłość, którą ja mam, którą ja was umiłowałem, aż po oddanie mojego życia. I także to święto dzisiejsze imienia Maryi, przypominając nam Najświętszą Marię Pannę, jednocześnie pokazuje ją jako naszą matkę, która nas ukochała i która mimo wszystkich wad, jakie mamy, ciągle nam towarzyszy i prowadzi do swojego Syna. Jej słów znamy niewiele z Ewangelii, ale bodaj te najważniejsze, które znamy, brzmią: uczyńcie wszystko, co mój Syn wam powie.
A Jezus mówi nam samym sobą to, co jest, można by powiedzieć, rzeczą najważniejszą w chrześcijaństwie, czego nie ma żadna inna religia. To, co słyszymy zresztą w pierwszych słowach o miłości nieprzyjaciół. Ta miłość nieprzyjaciół jest możliwa tylko dzięki Niemu, dzięki Jego miłości, dzięki Jego zwycięstwu, dzięki Jego zmartwychwstaniu. I tylko ci, którzy tę Jego miłość odbierają, którzy się napełniają, są w stanie tak kochać. Kochać tych, którzy nas niszczą, którzy nas prześladują, którzy nam źle życzą, tak jak On kochał, co widzimy w sposób szczególny na krzyżu. To jest ta nowość, to jest ta łaska Boga. Bo też to tłumaczenie, które dzisiaj słyszymy w Ewangelii, jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż należy się wam za to wdzięczność. Gdyby sięgnąć do oryginału greckiego, znaleźlibyśmy w tym miejscu słowa polskiego wdzięczność słowo charis, a więc łaska. Jaka, jaka w tym łaska? Przecież wszyscy tak robią. I poganie, że miłują tych, którzy ich miłują, że pożyczają tym, od których spodziewają się zwrotu, że dobrze czynią tym, którzy im dobrze czynią. Tak postępuje ten świat. Jakaż w tym łaska, jakaż w tym nowość, jakież w tym chrześcijaństwo. Dlatego wzywa nas do tych postaw, które są w Nim, którymi On jest, jak mówił święty Jan Paweł drugi do młodzieży na Górze Błogosławieństw. To On jest błogosławieństwem. Jezus Chrystus jest błogosławieństwem. Wraz ze swoją matką stojącą przy krzyżu, towarzyszącą nam także w naszych krzyżach, aby nas swoim wstawiennictwem przeprowadzić przez te wszystkie doświadczenia, ucząc nas i za- zachęcając do tej wiary, która była w niej, aby się i w nas objawiło to nowe życie, które jest życiem Jezusa Chrystusa. Ta nowość, ustawiczna nowość, której ten świat potrzebuje, ten stary świat, ten świat ciągle pogrążony w intrygach, w nienawiści, w podstępie, ten świat niszczony przez cywilizację śmierci. Nie tylko tę współczesną, ale i te, które znamy sprzed wieków. Bo zawsze za, za tym, za złym duchem, który jest księciem tego świata, idzie śmierć, jego cywilizacja, jej cywilizacja. Za Jezusem Chrystusem, który jest życiem, jest światłością, idzie życie i ta, która jest matką życia, Jezusa Chrystusa, nasza Matka Maryja.